Porozmawiajmy o tym, jak wybrać jeden konkretny cel i się go trzymać, dlaczego w ogóle warto to zrobić. Wiele osób wyznacza sobie liczne cele. Cele, które nie są przez te osoby realizowane, do końca nie są w pełni realizowane. I mowa tutaj o takich dużych celach, życiowych celach. Są też osoby, które nie mają w ogóle pomysłu, co by mogły robić. Niczym się nie zajmują. Nie wybierają niczego konkretnego, przez co w ich życiu jest taka nieustanna stagnacja. Nic się nie dzieje. Stoją w miejscu. I w obu tych przypadkach w zasadzie to się dzieje. I teraz, co my możemy zrobić, żeby sobie z tym poradzić? Jeżeli masz ten problem, to moja rada jest taka. Moja rada jest bardzo prosta. Wybierz coś zamiast niczego. I mimo iż nie wiesz, czy to będzie twój cel, czy ten cel wzbogaci twoje życie, czy ten cel będzie właściwy dla ciebie, to to będzie lepsze niż siedzenie na kanapie i nie robienie niczego. Więc kiedy idziesz w to nieznane, kiedy wyznaczasz sobie jakiś cel, który chcesz zrealizować, choć dzisiaj nie wiesz, jak będzie przebiegała realizacja tego celu, to być może to wywoła dyskomfort, być może będzie dla ciebie trudne, ale wielu rzeczy nauczysz się po drodze i przede wszystkim rozwiniesz w sobie więcej dyscypliny, konsekwencji, która jest wymagana w realizacji każdego dużego celu. I to jest umiejętność, którą będziesz mógł później wykorzystać w realizacji tego celu właściwego dla ciebie. Poza tym to już jest jedna rzecz, która wiesz na przykład, że nie jest dla ciebie po kilku miesiącach, ale daj sobie te kilka miesięcy. Daj sobie minimum pół roku, jeżeli masz problem z konsekwencją działania w określonym kierunku. To powiedz sobie, że w tym momencie ja decyduję, że ten cel będę realizować przez najbliższe, powiedzmy, 10 miesięcy i nie spocznę, dopóki ten czas nie minie. Osoby neurotyczne, osoby, które są takie bardziej lękowe, nadwrażliwe, często impulsywne, mają szczególny problem z obraniem jakiejś konkretnej ścieżki w swoim życiu, ponieważ to nieznane, ten dyskomfort, który wiąże się z podejmowaniem określonych celów, z realizacją tych celów, jest dla tych osób bardzo wymagającą rzeczą.
Dlatego wolą uciekać w prokrastynację, wolą odkładać na później, wolą unikać działania, aniżeli zabierać się za nowy cel, tak po prostu. Kiedy jesteś taką osobą, to warto, sięgając tutaj już do modelu pięcioczynnikowego osobowości, zbudować sobie cechę osobowości sumienność. I jak pokazały badania, jeżeli jesteś sumienny, to ten neurotyzm w tobie maleje. Co to znaczy być sumiennym? To znaczy mieć kontrolę nad swoją codziennością, planować. To znaczy być obowiązkowym. To znaczy mieć porządek w swoim otoczeniu. To znaczy być nastawionym na określone cele, na realizację tych celów. Więc zbuduj w sobie samodyscyplinę poprzez takie małe rzeczy, poprzez rutynę, powiedzmy, poranną. Chodzę spać o tej samej godzinie, wstaję o tej samej godzinie. Praktykuję medytację przez 15 minut. Następnie utrzymuję porządek w swoim otoczeniu. Mam też zaplanowany zawsze dzień. Najpierw tworzę listę zadań, a później te zadania zapisuję w moim kalendarzu, żeby je rozplanować na przestrzeni dnia. W ten sposób budujesz samodyscyplinę, która daje ci więcej odwagi i daje ci też więcej pewności, że poradzisz sobie w konsekwentnym realizowaniu nowych celów. I o to w tym chodzi. Więc ja bym zaczął od tego, zacznij od rutyny, zacznij od rozwijania w sobie sumienności, a twój neurotyzm troszeczkę zmaleje. I dzięki temu będziesz mógł podjąć jakieś większe cele życiowe, nowe cele. Ekscytujące cele, które sprawią, że twoje życie będzie lepsze. To tyle ode mnie w tym wideo. Koniecznie zostaw komentarz, koniecznie zostaw subskrypcję i do zobaczenia. Cześć!